Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, jak widzicie, w Kraków Olszanica, czyli wiejskiej części Krakowa. Mamy do zobaczenia nieznane do tej pory, pewnie nienagrane nigdy szczyty Garbu Tenczyńskiego. Także zapraszam Was na tą krótką 13-15 kilometrową trasę. Proszę Państwa, szczyt Osławska, 258 metrów nad poziomem morza. Widzimy, że tu jest szczyt Osławskiej, a tu już mamy pasmo Sowińca, czyli tam, gdzie mamy zoo, gdzie mamy oba kopce i tak dalej. Natomiast po tej stronie zaczyna nam się też Garb Tenczyński, jakby nie patrzeć, a tu jeszcze startują samoloty. Także raz na jakiś czas zobaczycie migawki, albo już widzieliście migawki, jak samoloty startowały czy leciały nad naszymi głowami. Idziemy, proszę Państwa, dalej do następnego szczytu. Proszę Państwa, ta sytuacja wygląda następująco. Garb Tenczyński my znamy, prawda? Znamy go, bo jeżeli byliśmy kiedykolwiek na zamku w Rudnie, w Krzeszowicach i te rejonach, to szliście po Garbie Tenczyńskim. Jak byliście w krakowskim zoo, też byliście w Garbie Tenczyńskim. Tak, bo to tu po prawej, tak mówiłem już. Po lewej mamy ten garb, o którym mówiłem, jeśli chodzi o zamek w Rudnie. Natomiast przed samym Krakowem Garb Tenczyński odbija na takie dwa mniejsze pasma, gdyż ten garb się już tu kończy, przy Bramie Krakowskiej, przy samej rzece Wiśle. I jedna z odnóg idzie właśnie w stronę Lasku Wolskiego, a druga z odnóg, tak przed chwilą jeszcze widzieliśmy, idzie w stronę Pasternika i tam tych osiedli koło Bronowic. Teraz, proszę Państwa, po prawej szczyt Osławka, 250 metrów nad poziomem morza. Wcześniej była Osławska, a teraz jest Osławka. I sobie na ten szczyt wejdziemy. Jak widzicie, tutaj znajdują się kamienie, takie jakby wapienie jurajskie, czyli cała ta góra jest zbudowana z wapienia.
Tak jak w tych wszystkich dolinkach podkrakowskich, tutaj również takie coś możemy uchwycić. Sobie wejdziemy zaraz na ten szczyt. Kije w ruch poszły. A i tutaj parę metrów w górę i będziemy na szczycie. Na szczycie Osławki, 250 metrów nad poziomem morza. O, tutaj jakoś dojdziemy do samego szczytu. O, i jesteśmy. To jest, proszę Państwa, miejsce, gdzie jest uzdatniana woda. Ta woda, którą ja potem piję u siebie w kranie, w domu, z której robię herbatę. Tutaj właśnie zaczynają się pierwsze etapy uzdatniania wody pitnej, która potem trafia do nas. Oj, przeleciały mi nad głową teraz łabądki. Poruszamy się, proszę Państwa, po miejscowości Rząska. Tu jak widzicie, wychodzimy ze strefy i patrzcie, kolejna nitka kolejowa, kolejna. Pierwsza była tam przy Olszanicy, a tu jest już w stronę Katowic. Ta nitka kolejowa, tam będzie w tamtą stronę przystanek Kraków Mydlniki Wapiennik. Tu już widzicie drogę SK. SK, nasza SK52. A mój panie. I kawałek wzdłuż torów. A za chwilę skręcimy w lewo i powinniśmy z domów, z tych domków wyjść na kolejny szczyt Garbu Tenczyńskiego. Zresztą to widać. Tu nawet ta nitka kolejowa przecina Garb Tenczyński, bo go widać, prawda, że rynna jest taka zrobiona pomiędzy dwoma częściami szczytu. Zresztą jak jedziemy tą drogą tutaj od strony Zabierzowa w stronę właśnie bramek na czwórce, to też jest takie przecięcie szczytu na pół i to jest właśnie przecięcie Garbu Tenczyńskiego. Tej części tutaj, która idzie właśnie przez Rząskę w stronę Pasternika i Bronowic, a także tej części, która jest w stronę Sowińca. I zaraz pokażę Wam kolejny, mam nadzieję, wierzchołek.
Jesteśmy, proszę Państwa, na szczycie Młynów, 272 metry nad poziomem morza. Jak widzicie, po drugiej naszej stronie widać już szczyty Sowińca, widać też w oddali miasto Kraków oraz już część Pogórza Wielickiego. O, maszt w Chorągwicy między innymi widoczny stąd i tak dalej, i tak dalej. A więc udało nam się dojść na to drugie boczne pasmo. Słyszycie pewnie w tle różnego rodzaju samochody, a to dlatego, że no właśnie szczyt Młynów jest w pewnym momencie przecięty przez drogę szybkiego ruchu, tak zwana północna obwodnica Krakowa, ten jej właśnie odcinek, widać to teraz. Jesteśmy w tym właśnie miejscu, gdzie jak widzicie grzbiet został przecięty przez nitkę drogową. Rząskę, proszę Państwa, zostawiamy za sobą. Docieramy, jak widzicie, do jakiejś drogi. To nie jest jakaś droga, to jest droga wojewódzka. Numeru nie pamiętam, Zabierzów Kryspinów ona leci. Taką ma krótką dosyć trasę. Natomiast to jest przełom rzeki Rudawy. Czyli jakby od tego wzgórza na lewo zaczynają się skały Kmity i po drugiej stronie mamy skałę Kmity. My teraz jesteśmy na ulicy Tabola, a po prawej naszej stronie jest szczyt Tabola, który ma 237 metrów nad poziomem morza, który znajduje się de facto także w Garbie Tenczyńskim, na który spróbuję wejść, jeśli się da. Ale potem udajemy się w lewo. Tak jakbyśmy szli wzdłuż rzeki Rudawy, ale po tej stronie, żeby dojść do szczytu Bukowiny. No i udało się. Jesteśmy, proszę Państwa, na szczycie Taboli, 237 metrów nad poziomem morza. Kolejny szczyt na Garbie Tenczyńskim zdobyty. Cofamy się teraz tutaj ścieżką, tak że przyszliśmy i idziemy tu, na ten wierzchołek, który mamy w tym miejscu, czyli na Bukowinę, 278 metrów nad poziomem morza, która notabene chyba będzie naszym najwyższym dzisiaj szczytem i która wraz z tą skałą Kmity po tej stronie tworzy przełom rzeki Rudawa, przełom w skałach Kmity oraz tworzy jedność w postaci rezerwatu. Także zobaczymy, jak tam z dojściem do tego miejsca. Będziemy szli wzdłuż rezerwatu Skała Kmity, a nie przez rezerwat Skała Kmity. Także to też warto zaznaczyć, że nie będziemy naruszać tej mniejszej jednostki ochrony przyrody.
Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.